Jeszcze bardziej się otwieram na źródło, zwiększam swoją uważność, dystansuję się od tych emocji, czyli mogę je zobaczyć, bo jeżeli ja się nie zdystansuję do gniewu na przykład, który się wokół mnie gdzieś tam dzieje, to ja się tym gniewem po prostu stanę i on mnie przejmie i on się będzie przeze mnie wyrażał, pomimo tego, że ja wcale nie chcę się złościć, no bo kto by chciał, nie? Natomiast jeżeli mam dystans, to mogę spojrzeć z poziomu ciała energetycznego, to ja widzę, aha, są tutaj jakieś gniewy, są tu jakieś zazdrości, są tu jakieś żale, są tu jakieś pretensje i tak dalej, <clears throat> co oznacza, że trzeba tutaj zadziałać. I wtedy jak się rozejrzę, to zobaczę ludzi, którzy cierpią. Nie ludzi, którzy mi zagrażają, tylko ludzi, którym ja mogę pomóc, bo ja mam coś, czego oni nie mają. Ja mam połączenie z boskim źródłem, połączenie z Ojcem, który mnie zasila. Cały czas mi daje siłę, cały czas mi daje jasność umysłu, trzeźwość umysłu, cały czas mi daje rozum, cały czas mi daje mądre myśli.